Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Gotuj z Ewą. W dzisiejszym dniu przychodzę do Was z takim oto przepysznym ciastem z galaretką. My go wykonujemy akurat na Dzień Babci, no bo to tak jest, ale można go wykonać zawsze w swoim domu. Kto jest zainteresowany, jaka jest tutaj masa, zapraszam na film. W pierwszym kroku, słuchajcie, musimy upiec sobie biszkopt. Biszkopt piekę z 6 jajek, bo blacha jest no taka tradycyjna 35, ona ma chyba na 25, ale jeszcze Wam w opisie podam dokładnie. Także zrobimy ją z 6 jajek. Do biszkoptu potrzebujemy mąkę pszenną, mąkę ziemniaczaną, cukier, jajka i to wszystko, bez proszku do pieczenia. Oddzielam na początku białka od żółtek. I tak, białka idą do miski, żółtka do miseczki. Musimy pilnować, żeby nam żółtko nie wpadło, to już moi widzowie na pewno wiedzą. Teraz włączę to ubijanie, a później będę dosypywać cukier. Szczypta soli. Jak zaczyna nam się dobrze pienić, dodaję cukier. Jak się białka porządnie ubiją, o tak, wiadomo, to dodajemy pojedyncze żółtka. I już możemy zestawić z miksera. Mąkę dodamy przesianą do środka i kopystką wymieszamy, żeby nam nie opadł ten puch. Tu jest jedna szklanka pszennej mąki i połowa szklanki mąki ziemniaczanej. Przesiewamy obydwie mąki i będziemy je teraz dodawać do naszej masy jajecznej. Będziemy już mieszać tylko kopystką, żeby nam biszkopt nie opadł, żeby troszeczkę tej wysokości uzyskać. Łyżka po łyżce będziemy wmasowywać w masę jajeczną, aż do skończenia się mąki. U mnie na kanale Gotuj z Ewą macie biszkopt, ale on był jeszcze robiony na samym, samym początku, jak jeszcze był niemy ten kanał, więc tutaj może Wam więcej dopowiem.
Taka stara szkoła mieszania w jednym kierunku, wiecie? To jest taka stara szkoła, no i ja tak mieszam. Ponoć to ma jakiś sens. Mi biszkopt wychodzi, więc zakładam, że może to mieć jakiś sens. Łyżka po łyżce. I tak uzyskane ciasto wylewamy na przygotowaną, wyłożoną papierem do pieczenia blachę. I wyrównujemy, żeby nam nie urósł z brzuchem na środku. I równomiernie rozprowadzam ten biszkopt. On nie będzie niski, on będzie wysoki. Jeżeli ktoś by chciał, to może go podzielić na dwa płaty i zrobić dwa ciasta, jak ktoś lubi niski biszkopt. Ale wiecie, domowe ciasto to zawsze miało taki uczciwy biszkopt. Mi się z takim kojarzy. Piekarnik rozgrzany na 180 stopni, wstawiamy biszkopt. Pieczemy na średnim ruszcie do suchego patyczka około 35 minut. W międzyczasie, jak nam piecze się, słuchajcie, nasz biszkopt, zrobimy sobie już galaretki. Ja na tą porcję biorę 3, ale 4 też by nie było za dużo, także... I teraz już Wam kiedyś pokazywałam, jak można zrobić, żeby szybciej ostygła galaretka. Rozpuszczamy to w gorącej wodzie. Wiadomo, dwie szklanki na przykład gorącej wody i reszta zimnej wody. Szybciej galaretka stygnie, szybciej zaczyna się wiązać na ciastkach, to można śmiało tak zrobić. Jeżeli mam 3 galaretki, to powinno się dać 6 szklanek wody. Ja daję 4, żeby była bardziej gęsta, bardziej słodka i bardziej, żeby miała intensywny kolor. Dolewam drugą szklankę wrzątku i dam czwartą galaretkę. Mieszamy do rozpuszczenia, a później dolewamy już tylko zimnej wody. Gdy się żelatyna rozpuści, dodaję już tylko zimną wodę. Tak, galaretka, ale myślałam o żelatynie, ale o galaretce mówię. Także mam tu dwie gorącej, dwie zimnej, to jeszcze dam jedną zimną. To będzie 5 szklanek zamiast 8.
Teraz sprzedam Wam tip na galaretkę. Ona firmowo jest bielsza. Wlewam sok malinowy, około pół szklanki. Ona się robi bardziej słodka i ciemniejsza i ma taki, widzicie, rubinowy kolor. Piękniejsza jest. Tak robię. Teraz, drodzy widzowie, zetrzemy sobie czekoladkę. To jest 64%. Ona będzie dodana do śmietany. I możecie zrobić tak, że warstwa śmietany, posypać połowę, znaczy <laughs> połowę, rozdzielić warstwę śmietany na dwie i po środku dać tą stracciatellę. A możecie też zrobić po prostu śmietanę całą z tą czekoladą, także jak wolicie. Ja zrobię całą śmietanę z czekoladą, bo tak sobie to wymyśliłam. Ale przy przekrojeniu też ciekawie wyglądałaby, jakby była po prostu warstwa tej czekolady takiej samej. Czekoladka starta, słuchajcie, mam nadzieję, że to jest jedna cała i drugiej 1/3, bo tyle jest tej czekolady. Na 750 śmietanki będziemy ubijać. To tak mniej więcej powinno być dobrze. Słuchajcie, mam śmietankę z Lidla słodką, bo nie było innej. Ona jest taka jak biedronkowa 330, czyli okłamałam Was. Dwie ubiję, tak sobie myślę teraz. To będzie odpowiednia. Ja otwieram, słuchajcie, i wylewam, bo tu najczęściej jest, tu akurat nie ma, ale niekiedy to jest masło zrobione z tej śmietany. Dobrze. Teraz będziemy ubijać ją na sztywno. Jak zacznie gęstnieć, dodaję śmietanofixy. Możecie oczywiście zrobić to z żelatyną, ale z żelatyną ja się boję, że będą włosy, dlatego wolę śmietanofix. Ale jeżeli macie wypróbowany sposób z żelatyną, to śmiało. Zaczyna gęstnieć, więc dodaję 3 łyżki cukru pudru i 4 śmietanofiksy. Jeszcze chwila do śmietanofiksów. Chwila. Teraz jak już jest tak bardzo gęste, dodajemy śmietanofix, czyli nasz zagęstnik. Wsypujemy czekoladę i mieszamy. I mamy krem stracciatella.
Na chwilę do lodówki. Dobrze, wyciągnęłam ten biszkopt, przekroję go trochę. I jakbyście, no na wymaganą grubość, tak? Przykładam sobie tą strunę za nisko. To jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Czyli zobaczcie, taka odpowiednia wysokość jest biszkopta moim zdaniem. Czyli możecie zrobić z tego biszkoptu z 6 jajek drugi. Dlaczego nie z 3? Ja Wam powiem, dlaczego nie z 3, bo jak zrobicie z 3, to on będzie takim suchym plackiem. Dlatego. Pokażę Wam zaraz, jak wygląda w środku. Zobaczcie, chrupiący. Zobaczcie. Piękny biszkopt. Puszysty. Najlepszy sposób na biszkopt. I ten równiejszy wkładam na dno blachy. Jak wiecie, zakupiłam sobie taką profesjonalną blachę, bo ostatnio narzekałam, że są ścięte rogi i mój telefon, jako że teraz telefony nas słuchają, podrzucił mi blachę, która jest 6 cm wysoka. Oczywiście rozmiarowo były różne, ale 6 cm wysoka, więc mieści Wam się na spokojnie biszkopt, masa, galaretka i ma równe boki, a do tego, do pierwszego ciastka ma wyciągany pierwszy brzeg. Także no, dlatego ta blacha jest użyta dzisiaj, bo to jest najlepsza blacha. Ona jest kwasoodporna i nierdzewna, więc ja takiej szukałam i taką dostałam. W miseczce zrobiłam lemoniadę i nawilżam biszkopt. Lemoniada jest z połówki cytryny, z dwóch płaskich łyżek cukru pudru i z wody. Na tak przygotowany biszkopt wykładamy nasz krem stracciatella. Tam na dnie się nie rozmieszał. Trzeba mu pomóc. Rozprowadzamy go równomiernie, dobrze dociskając do boków, dlatego że będziemy wylewać galaretkę, żeby nam gdzieś tam nie podpłynęła.
Posypujemy owocami. Ja mam akurat borówkę i malinę, ale mogą to być puszki brzoskwiń. Wiadomo, że w sezonie zimowym jakoś do dyspozycji nie mamy wiele tych owoców, ale można coś tam zawsze znaleźć. I maliny. Wkładam zawsze do góry, bo ładniej się prezentują. To jest dłuższa robota, ale kiedyś całe ciasto też tak układałam. Także da się. Prawie nam się ścina. Wyleję ją. I teraz, jeżeli jest nierówna, to możecie sobie nóż na gorąco, znaczy nóż taki cukierniczy, w gorącą wodę i wygłaskać na równo. A jeżeli Wam nie przeszkadza taka struktura, to możecie zostawić taką. Ona nie jest taka regularna, gładziutka, jak to w cukierniach, tylko jest taka, no wiadomo, że się ścina. Ja przykrywam to folią spożywczą, bo mamy teraz sezon zimowy i idzie to na stół przed dom. Ale musicie wiedzieć, że jak sobie dacie taką folię i nadacie jej jakiś tam kształt, ktoś ładnie oderwał mi tą folię, dobra, to ona później taki kształt będzie miała na twoim cieście, więc zobaczcie. I będzie gładziutka. Bez gorących noży i bez gorących tych. To tak na szybko.
Moi drodzy, fajny bok, taki luźny, bo wiecie, że zawsze jest problem z pierwszym kawałkiem. No wiadomo, każdy ma z pierwszym kawałkiem, a tu proszę bardzo, nie to, żeby mnie reklamowała te blachy, broń Boże, bo mi za to nikt nie płaci, ale jest spoko, jak tak można sobie elegancko i pierwszy kawałek się elegancko wycina,
A nie te takie trójkątne blachy, gdzie ten pierwszy kawałek zawsze jest taki biedny, no bo to nie idzie go ładnie wykroić. Tutaj sobie ładnie wykroimy.
Kroimy. Dosyć na świeżo to jest sprawa, słuchajcie, bo to postało na dworze z godzinę, ale związało. Jak biszkopt jest nawilżony, to nie musi długo to czekać, bo on jest wilgotny i tak, i tak. No i moi drodzy, mamy już efekt finalny. Nasze ciasto z masą stracciatella jest gotowe. Galaretka ma smak malinowy, owoce mogą być mieszane, krem stracciatella z gorzką czekoladą na jasnym biszkopcie. Mam nadzieję, że zainspiruję Was do wykonania tego ciasta we własnym domu. Na dzisiaj to już wszystko i zapraszam na kolejne wideo.